Z Marany. Marana, Arizona. Mamy dzisiaj naprawdę fajny dzień. Jest tylko dziewięćdziesiąt dziewięć Fahrenheitów, także nie ma jeszcze takiego upału. Są chmurki. Wczoraj padało. Była burza. Także pod... wczoraj padało, przedwczoraj padało. Się fajnie ochłodziła, pustynia jest zielona. Pokażę Wam, jak wygląda teraz ta pustynia. Jest naprawdę zielona, ładna. Nie jest taka, wiecie, jak yy, taka zieleń jest inna, ale też jest zielono. Jak na pustynię, to jest zielono. Także... A ja Wam powiem, że mieliśmy dzisiaj nagranie z, z, na, z, ze studentem S A T O K, uczniem, uczniem S A T O K. I rozmawialiśmy z Alicją, która przyjechała z Berlina, spotkać się z panem Andrzejem. I on mieszka w północnej Polsce, północno-zachodniej Polsce. I ona tam czasami jeździ go odwie- odwiedzać i um, spotykać się z nim, bo on jest jednym z tych ludzi, którzy znali S A T O K, jak już był. On miał kilkanaście lat. On miał ile? dwanaście lat? Nie pamiętam. Był nastolatkiem, jak poznał S A T O K, więc e, nauczył się od niego robić rozety i opowiadał nam parę historii. I też będzie możliwość, żebyście się z nim skontaktowali, jeżeli chcecie taką rozetę. On to robi po prostu z samej pasji tego. Dzisiaj też mieliśmy spotkanie partnerów Bemera, które jeszcze trwa, bo dyskusja się rozwinęła, więc <laughs> ja musiałam już jechać. Um, aczkolwiek wszystko jest nagrane. Jeżeli ktoś chce do, dołączyć do naszej grupy, to zapraszamy serdecznie. Napiszcie do mnie na daga arizona małpa gmail kropka com. Jutro mamy N U F. Było tam Pytanie, dlaczego ja mówię, że jest czarny nów, jak to nie są dwa nowie w miesiącu, ale tutaj chodzi o to, że jest kilka nowiu, nów, jest kilka razy w jednym sezonie, że to się bardzo napietrzyło, więc to też jest nazywane jako czarny nów. Niektórzy tylko uważają, że jak są dwa w jednym miesiącu, to tak jest, ale tutaj chodzi o y, lato. Chodzi o to, że w lato napiętrzyło się ich kilka, więc jest bardzo silna energia tego nowiu. Więc bardzo silne manifestacje, yy, które działają mocno teraz. I w ogóle jest sprzężenie bardzo takich yy, silnych energii, ponieważ też bardzo dużo się działo, jeżeli chodzi o międzygalaktycznie naszych braci gwiezdnych i siostry. Więc bardzo dużo się działo, duże zmiany energetyczne we wszechświecie. I teraz pod koniec tego miesiąca naprawdę jest bardzo duże sprzężenie energii i bardzo duże właśnie przesunięcie na tą szalę tej prawdy i tego zdrowia i tego, tej miłości, bo to miłość króluje i rządzi, więc um, chodzi o to, żeby zrozumieć teraz, jak skorzystać z energii, bo naprawdę jest wielka siła w tym, co się teraz dzieje. Ja chciałam o tym jeszcze zrobić program z zeszłej nocy. Powiem wam, że tak czułam taką potrzebę, ale już byłam tak zmęczona, że już nie, nie dałam rady. Ale może mi się uda jeszcze zrobić jutro o tym program. Także postaram się usiąść do tego i nagrać coś dla was. Mam przygotowanych kilkanaście programów dla was. Ale w tej przestrzeni jest tyle, że <laughs> trzeba się skupić na tym, co trzeba zrobić i koniec. A reszta jest wszystko ekstra. Telefon mi spada. Wiecie co? Um, Możemy się umówić na jutro. Jeżeli możecie, to przyjedźcie jutro, przyjdźcie. Przyjdźcie jutro na mój kanał i zrobię live na temat tych właśnie energetycznych przestrzeni, tego wszystkiego, co się będzie działo w, naj-, w najbliższym czasie energetycznie i, i tym, tego, co się będzie działo e, astrologicznie, bo to się teraz nakłada na siebie. Ale będzie też coś, co chciałam Wam przekazać, jest bardzo silne. Jest to prawdopodobnie największy event ostatnich lat. Będzie przebudzenie, będzie w niebo wstąpienie. Jak wiecie, że jest to słowo takie bardzo religijne, ale tak naprawdę to w niebo wstąpienie znaczy przeskok energetyczny. To, co się wydarzy, będzie bardzo miało duży wpływ na to, jak, te, jak dalej wszystko w świecie się potoczy. Więc yy, wiecie, że resety działy się na tym świecie bardzo długo, od pamiętnych czasów, niepamiętnych czasów. Resety, o których też mówił dużo Grzesiu Skwarek z Arturem Lalakiem, opisywali, że co ileś tam na przykład sześćset lat, jeżeli dobrze pamiętam, jakiś jest reset. I albo jakaś wielka mm, lawina błotna się dzieje, jakieś um, wylewa ocean i zalewa wszystko, jakieś trzęsienie ziemi, jakieś meteoryty uderzają, coś się dzieje, jakaś, jakaś katastrofa. Natomiast mm, myśmy nie zdawali sobie sprawo, sprawy w przeszłości, że my mamy na to wpływ. Bo my tak naprawdę mamy wpływ na wszystko, co się dzieje. Mamy wolną wolę, mamy wolę wyboru, mamy wolę tego, kim jesteśmy, co chcemy i na co pozwalamy, a na co nie pozwalamy. Więc teraz coś się dokonało, że kolektywnie stwierdziliśmy, że nie chcemy tego przeskoku negatywnego dla nas i chcemy, żeby to było dobre dla nas doświadczenie teraz, to co się ma wydarzyć. I wiecie, że mówiło się o trzech dniach ciemności, mówiło się o przeskoku, mówiło się o, o tym, że będzie jakiś reset. I to wszystko było zaplanowane. Natomiast my jako świadomość kolektywna świata, naszej Ziemi, stwierdziliśmy, że my nie chcemy tego tak doświadczyć jak wcześniej i chcemy to zrobić w inny sposób. Więc co się wydarzyło? Wydarzył się przeskok, który został przez nas wybrany i dzięki temu, że coraz więcej osób się zaczęło budzić podczas kowida i po covidzie, podczas tego czasu, okazało się, że wybraliśmy, żeby przetrwać, żeby nie mieć tej katastrofy, żeby nie mieć tego resetu, takiego dosłownego, fizycznego resetu, tylko to będzie reset e, duchowy. On będzie na poziomie zupełnie innym niż wcześniej, ponieważ nasza cywilizacja, nasze cywilizacje poprzednie świata były na innym poziomie rozwoju i była inna świadomość kolektywna i energia Ziemi, wibracja Ziemi była inna. Teraz wybraliśmy inną drogę. I z tego co wiem, nie wybraliśmy katastrofy. Wybraliśmy przeskok kwantowy. Wybraliśmy zsynchronizowanie się z tą prawdą, z miłością i z tą, z tą piękną energią transformacji, ale właśnie bez żadnych jakichś takich drastycznych, nagłych, katastroficznych efektów. Więc pod koniec tego miesiąca, sierpnia, będzie dużo się działo energetycznie i już to się zaczęło. Ten nów, który się dzieje jutro, przyspieszy to wszystko. Zacznie się nowy początek. Ten nowy początek będzie miał charakter bardzo głęboki. Nie wszyscy tego doświadczą w ten, w ten sposób. Jedni będą o tym wiedzieć, drudzy nie. Ale to będzie bardzo silne wniebowzięcie, w niebo wstąpienie, przejście do innego poziomu. I ja bym bardzo chciała Was tutaj przygotować psychicznie, mentalnie, duchowo. Ktoś, kto jest otwarty na to i z tym rezonuje, Żebyście przygotowali się do tego jak najlepiej, nie nakładając sobie za dużo do roboty, żeby, żeby to był czas spokoju, relaksu, zwolnienia z tego życia, po prostu żebyście trochę przyhamowali i żeby to się działo w energii lekkości, w energii e, relaksu, harmonii. I co się wydarzy? Jeżeli będziemy na tym poziomie, w tych wibracjach, tego właśnie spokoju i tego wiedzenia, to się nazywa the knowing. Knowing to znaczy, że ty czujesz, ty wiesz. Ty wiesz, że to, że to jest dla ciebie dobre. I ty wiesz, że to się dla ciebie dzieje. Nie przeciwko tobie, tylko dla ciebie. Jeżeli te, to wiesz, masz ten knowing, to to będzie dla ciebie pozytywne doświadczenie i będziesz w stanie się zsynchronizować z tą energią. To jest ciężkie do wytłumaczenia i tym bardziej po polsku, bo nie używam tych słów za bardzo. Cały czas mi ten telefon tutaj ucieka, czekajcie. Ja go muszę tutaj przykręcić bardziej. Okej, może teraz będzie lepiej. Cały czas tutaj górki, pagórki, słuchajcie, na tej pustyni non stop. W każdym razie to ten weekend jest bardzo ważny. I, począt- i przyszły tydzień, początek przyszłego tygodnia. To są dni, kiedy im bardziej się synchronizujemy właśnie w tej, w te, w tej harmonii i w tym kolektywnym, świadomym nastawieniu do świata, w pokoju, w miłości, w jedności, w wolności. Będziemy w tych wibracjach wibrować. Właśnie w tych, które przed, przed chwilą powiedziałam, to będzie przeskok. Będziemy to mogli doświadczyć razem. Tak jak mówię, wszyscy tego doświadczą. Ale jeżeli to zrobicie, będziecie na odpowiednich falach, to odbierzecie tą wiadomość. Zsynchronizujecie się z tą energią i przeskoczymy razem. Także zaplanujcie sobie na ten weekend, na początek przyszłego tygodnia. Zaplanujcie sobie taki czas spokojny.
Harmonijny. Przygotujcie się. Ja bym sobie, ja normalnie cały czas organizuję, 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 sprzątam. Ja po prostu aż kupiłam sobie baterię nową do, mm, mam taki odkurzacz Dyson, którego kupiłam parę lat temu i on był drogi, wiecie, że to są drogie odkurzacze, i zaczęła mi bateria szwankować. Nie działała mi bateria i ja czułam, okej, ja już muszę tą baterię sobie wymienić. Kupiłam sobie nową baterię do tego Dysona, bo czułam, że ja potrzebuję cztery odkurzacze. Bo ja muszę tak, tutaj yy, ja tym odkurzaczem wszystko, po prostu tapicerkę, żaluzję, yy, jakieś tam małe takie yy, drobne, wiecie, yy, miejsca trudno dostępne. Ja to wszystko muszę posprzątać. Ja czuję, że ja muszę być odnowiona. Mój dom musi być otwarty na to, żeby ta nowa energia przyszła. Ja bardzo silną potrzebę czuję właśnie wyczyszczenia wszystkiego, odkurzenia, posprzątania, żeby ta energia ładnie w feng shui właśnie działała w domu. Organizuję bardzo dużo rzeczy i, i to jest ten właśnie taki moment przyjęcia tej energii teraz. On się będzie teraz dokonywał. To jest proces, to nie jest tak, że jeden dzień i wszystko się dzieje, nie? Tylko to jest proces. To jest synchronizowanie się, wejście w tą energię. Więc też jest warte teraz posprzątanie, zobaczenie, co jeszcze mamy starego, oczyszczenie, przygotowanie się na to nowe, na to, co ma przyjść. I nasza forma, i nasza najwyższa forma właśnie tej e, tożsamości też potrzebuje tej przestrzeni. Więc kochani, to są moje takie od serca rady. Pomedytujcie sobie, zróbcie sobie dobrą mm, kąpiel. Zapalcie świeczkę z intencją, tak jak mówię w filmikach, jak to zrobić. I zsynchronizujcie się z tym. I zobaczcie, napiszcie sobie w książce Pamiętnik Dobrostanu, jeżeli macie, jak chcecie, żeby to nowe życie wyglądało. Napiszcie dokładnie, jak ono ma wyglądać. Od rana, jak ma wyglądać wasza przestrzeń i wszystko, co jest po, po kolei. Co robicie. Także dziękuję wam za uwagę. Tu mam jeszcze fajną lawendę. Kupiłam sobie od y, ludzi, którzy mają Mają swoje plantacje lawendy. Tutaj w Arizonie, na południu Arizony są plantacje lawendy. My też mamy. Nie trzeba jechać do Francji, słuchajcie. Do y, plantacji lawendy. Mamy też w Arizonie plantację. Ona tutaj bardzo dobrze rośnie. Także też skorzystajcie z olejków eterycznych, lawenda, yy, jak się nazywa, yy, kadzidło. Kadzidłowiec jest bardzo ważny, bo to jest też na, bardzo silna wibracja. I jak wejdziecie w tę energię i będziecie w wysokich wibracjach, to wam pomoże się zsynchronizować. Także Marek, nieładnie tak tutaj pisać, wiesz? Yy, tak, może być I V. Mhm. Tak, na przeziębienie jak najbardziej. Jutro jest o ósmej czasu polskiego nów. Yy, Marek, wiesz, to jest twoja opinia i twoja perspektywa tego, co ty chcesz, yy, co ty wiesz. Dziękuję za podzielenie się. To jest wszystko e, czyjaś perspektywa. Ja nie mam cię co blokować, słuchaj, Marek. <laughs> Chyba że chcesz być zablokowany. Zdrawiam was wszystkich serdecznie, pozdrawiam, kocham, całuję, tulę tych, co trzeba i do usłyszenia. Pa, pa.